Hej, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Wodzu, witam was w dzisiejszym odcinku z War Thundera. Dzisiaj zagramy sobie systemem przeciwlotniczym OSA, maszyną rosyjską, która występuje w kilku państwach. Mamy wariant niemiecki, jest oryginalny rosyjski. Mamy jednostkę w drzewku brytyjskim, która należy do sił indyjskich, czy też hinduskich. I mamy jeszcze wariant w drzewku włoskim, który jest rumuński. I te systemy przeciwlotnicze w każdym drzewku są takie same. One między sobą niczym się nie różnią. Jedyna między nimi różnica to jaki mają wpływ na dane drzewko. No bo wiadomo, u Niemców mamy tych systemów przeciwlotniczych w tej klasyfikacji sporo, plus jeszcze doszła tutaj Strieła. U Rosjan teoretycznie jest tutaj zapotrzebowanie, ale to jest 10.3, 10.7, więc takie, no trochę tak, trochę nie. W przypadku Wielkiej Brytanii ostatnio dostaliśmy jeden system więcej, teraz dostaliśmy kolejne dwa, więc u nich to jest już mniej potrzebne. A w przypadku Włochów, oni są biedni w pelotki i to jest chyba ich jedyna najlepsza pelotka. Teoretycznie jeszcze tak można powiedzieć o Striele, ale Striela jest na bliski dystans, więc w przypadku Osy zobaczymy, jak to będzie. I zrobię to w taki sposób, że zagram każdą osą, zagram sobie niemiecką, zrobię zestrzelenie, przechodzę na rosyjską. Jak nie zrobię zestrzelenia, to zagram jeszcze raz, zobaczymy, czy uda się. Ja oczywiście będę pokazywał tę sytuację, jak oczywiście do czegoś dojdzie, no bo wiadomo, trochę będzie się czekało. I tak, co sama osa sobą reprezentuje? Przede wszystkim jest to gigantyczny, papierowy pojazd, 4 mm. To jest tyle co nic, nie obroni się nawet przed karabinem maszynowym. Maszyna ta jest ogromna, wypchana elektroniką. Wieża jest wypchana też elektroniką i dwoma radarami. Mamy tutaj mały oczywiście silnik, małej mocy, więc pojazd tutaj ten nie ma za bardzo jeździć, ale ma możliwość pływania. Ma obydwie przednią i tylną oś skrętną, co ciekawe. Załoga siedzi w jednym tak jakby miejscu. Mamy tutaj łącznie 5 załogantów i mamy wyrzutnię rakiet. Rakiety SAM. Rakiet jest 6. Wyrzutnia jest przyspawana. Tych rakiet nie da się ruszać. I co to są za rakiety? Prawie 210 mm. No tutaj jest niby 209,6, a tu jest 210 mm. Wolna rakieta, 580 metrów na sekundę. Ponad 8 kg ładunku wybuchowego, 10 km zasięgu. Te plus 30-300 metrów, tam nie dajcie tego jako maksymalny zasięg, bo ta rakieta nie doleci. Ona już na odległości 10 km się wypali i zacznie spadać. Nie doleci do celu, który jest w odległości 10 100 metrów. Nie ma na to najmniejszych szans. Mam tutaj tych rakiet niestety 6. Maszyna ta jak na 10.3 Ma w miarę dobry zasięg tych rakiet, bo na przykład Rolandy. Podobna prędkość lotowa, troszeczkę mniej ładunku wybuchowego, 8 km zasięgu. Oczywiście mniejszy kaliber, tych rakiet jest odrobinę więcej, więc na klasyfikacji 10-3 samej nie ma innego uzbrojenia, który ma tak efektywny zasięg. Jedynie co, to mamy na 10-7 Tunguskę, która ma rakiety o zasięgu równo 10 km, 76 mm, 4,6 kg ładunku i oczywiście są znacznie szybsze. No ale wiadomo, to jest znacząca różnica. Ale nas interesuje, jak efektywna jest osa i jak ona sprawuje się na polu bitwy, więc pora to sprawdzić. Podbój mamy na Ardenach teraz. Kwestia jest taka, że to jest strasznie mała mapa. Tak naprawdę ja nie mam jak tutaj pojechać gdzieś, żeby na przykład trochę z boku być. No bo tu już jest górka, skąd oni będą wyjeżdżać. Więc ja muszę zostać tak naprawdę na respie. Jedynie co mogę spróbować, to kryć się za budynkiem. No chyba, żebym pojechał w tamtą jakąś okolicę, ale to... Aha. Skoro tutaj jest dron, to znaczy, że gdzieś tu w okolicy jest jakiś nieprzyjaciel. Coś mi tam na niebie jeszcze wykryło. No. O tyle dobrze, że to jest gigantyczna maszyna, w większości pusta. Zastanawiam się, co to wykrywałem na niebie. Czy to był samolot? Samolot. Nie zdążę się naprawić. A już go nie mamy jak zaatakować. Te wyrzutnie są przyspawane. Jeśli coś lata w taki sposób, to osa go nie dorwie. Dobra, włącz mi ten radar. Ktoś tutaj będzie podchodził. Ta wyrzutnia tak długo się obraca. To mi włącz. No zalokuj mi go. Właśnie, nie dorwę go, bo jest za blisko. Dobra, udało się. Gość popełnił błąd i to zrobił dużą głupotę, ale oczywiście wywalił rakietę. Bitwa na Synaju. Co tu robi IS-6? Na 10-7? Chociaż chwila, T-80 UD. UD, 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 UD to było chyba 11-3? Nie, UD to był 10-3. Pomyliło mi się. Czyli 10-7 rzuciło.
Bo tutaj co je było? O, nie, Type to chyba był 11.0. Dobra, Type 11.3, 11.3 rzuciło, czyli po prostu nie ta maszyna. Ale dla mnie nie liczy się, czy bardzo wysoko rzuciło, bo i tak mam możliwość włączenia IRST. Dla mnie się liczy, czy w ogóle pojawią się jakieś samoloty. Tutaj widać czołgi, więc porobię za zwiadowcę. Niestety mój radar widać. No, jednego zniszczyli. Dorwijcie jeszcze tego chińskiego. O, u nas już samolot się pojawił. Tamtąd oberwałem tylko. Aha, typ już tam pojechał. I ustawił się tak, aby jak najlepiej spawn campić już. No ale nie ma co się dziwić. Teamu praktycznie nie ma. Coś jest na niebie. Jest śmigłowiec! Nie chcę mi go zalokować. Kuźwa, co jest? Jak ta rakieta... Zalokuj mi ten śmigłowiec. On tak daleko był? Myślałem, że jest bliżej. Ta rakieta ile to leciało? 500 metrów. No niestety, to było bardzo łatwo zobaczyć tę rakietę. Teraz gdzie ten śmigłowiec? Niestety on się może tu schować. O. Leć, mała, leć! Pięknie. Pięknie urządliła. Jeszcze jeden. Wywalił rakietę we mnie. Zostały mi 3 rakiety. Okej, pociski czołgowe. Jak mi trafią radar, to może mi to trochę utrudnić działanie. Tam jeszcze jest Gepard. O, nieważne. Tu już podjechał MBT. Dominacja na Bliskim Wschodzie się akurat trafiła. Będę sobie stał w tej okolicy. Co prawda jakbym był trochę mniejszą pelotą, byłoby na pewno wygodniej. Okej, czyli najbardziej tej strony muszę się obawiać. Coś sobie tutaj pozaznaczam przy okazji. To jest problem. OF tutaj przyjechał sobie. I chyba mnie widzi. Ale on na mnie nie musi zwracać uwagi. Czy jest w zasięgu? Masz ostrzał artyleryjski. No proszę, tam jeszcze coś jedzie. CV-ka.
TV-ka jest tutaj. Zaryzykować? Nie udało mi się. Rozwalił mi sterowanie. Niestety. Czemu nie mogę tego postawić? Nie można budować tej lokalizacji. Dlaczego? He? No i super. Znów się muszę naprawiać. Straciłem dwie rakiety i nie mogę tu postawić skrzynki. Czemu? Co to za absurd? Zbyt daleko. No to jak zbyt daleko, jak ja to pod swoimi kołami chcę postawić? Coś się pobugowało. Weźcie, rozwalcie tego F-a. Dziękuję bardzo. O, tu... Kuźwa, to była gdzieś możliwość postawienia tej skrzynki. Coś z tą skrzynką jest nie tak. Bo miałem tu okazję, żeby ją postawić, a teraz tej okazji nie mam. O, jest! Dobra. Aha, skrzynka się postawiła, po czym zniknęła. Coś jest na niebie? Tak, samolot. Nie wiem, czy ma ostrzeganie. Bardziej w lewo. Nie, nie ma ostrzegania. Stary mig. Dobra, jest! Jest zestrzelenie. Teraz znowu ta skrzynka. Czy ja ją mogę... Kurde. Tu ją mogę postawić. Dobra, stawiaj. I mam problem podjechać pod górę. Znowu coś jest na niebie. Nisko, wysoko. Tutaj leci, leci, leci w dół. Tu leci śmigłowiec. Czy nie? Nie, to czołg! Czyli fajnie, tutaj podjechał czołg. Fantastycznie, typ podjechał, żeby spawnkampić.
Się odliczanie włączyło. Zablokuję go, kuźwa, zginiesz, typie, za to. Kuźwa, nie! Niech to wyjechał. I gnojek wyjechał. Aktualnie strasznie mało państw, bo rzuciło właśnie tryb nocny. Trochę szkoda, że akurat rzuciło tryb nocny na maszynie, która nie działa w trybie nocnym, ze względu na brak jakiejkolwiek optyki z tym związanej. Leci jakiś samolot, 10 kilometrów. Na pierwszy rzut oka wygląda trochę jak F-16. MiG-21, okej. Właśnie tak zastanawiałem się, dlaczego wygląda jak F-16. Trochę te zaznaczenie mi jakby zagłuszyło, powiedzmy, znaczy zagłuszyło. Zasłoniło model samolotu i nie byłem w stanie dokładnie zidentyfikować, co to jest. Jeszcze coś leci. 15 kilometrów. Su? Są Rosjanie. Więc jest to najprawdopodobniej Su-25. Czego się obawiam? Musiałem na razie włączyć IRST. Gość leci z rakietami. Najprawdopodobniej mnie widzi. Wyłączę to. Okej. Czyli ja go nie mogę namierzyć. Aha! No to trzeba być naprawdę zajebistym. Gość już nam wjechał na respa. Jestem bezbronny. Zajebiście. I on kuźwa poleciał. Gdzie jest ten Su? Tutaj leci. Aha, gość się złamał. Coś się tam pojawiło. Niestety ktoś go wykrył już. W sumie jak jest tak daleko, jakbym go widział, może z rakiety dałbym radę typa trafić, w zależności od tego, co to jest. Tutaj tego o, widzę! Ryzykuję.
Nie wiem, czy moja rakieta w ogóle tam gdzieś trafiła, czy nie. Niestety wybuch tamtego... Nie, nie trafiła. Kurde, to za daleko leci. O, już tutaj se podjechał na respa. No, na bitwach pelotkami się nie da nic zrobić, bo tak wyglądają rozgrywki. Ale jak widać, ludzie nie umieją tej peloty rozwalać. A ja się stąd nie ruszę. Jest problem. Oni są za daleko. Jestem zdumiony, że rakiety nie wybuchają. Aha, to nie... Jak mnie to podpaliło, skoro, uwaga, nie widać mi kadłuba, ale mnie podpalili. Niestety ja tu się nie ruszę. Prawdopodobnie gdybym tą rakietą celował trochę znacznie niżej, może dałoby radę tamtego trafić. Jestem zdumiony, bardzo. To jeszcze żyje. Ale zaraz mi wyrzutnie znów rozwalą. Dokładnie. Znowu 30 sekund naprawy. Nie wiem, ta rakieta, kurde, tak dziwnie leci. Mogę włączyć już radar? Chyba jest sprawny jeden. Dobra, szybko, szybko i spadam stąd. Te 7 dwójka z czymś tam się bije. Najprawdopodobniej jest to AMX. Szkoda, że moja optyka jest niestety w takim beznadziejnym miejscu. O nie, Roland. Jak ja tu spróbuję wyjechać na tego Rolanda, to on mnie na łatwo da radę rozwalić. Nad nim. Dobra, do tyłu. I o dziwo straciłem znowu załoganta. Ta wyrzutnia poszła. Dobra, myślę, że sobie tu postawię tę skrzynkę i uzupełnię. Kurde, czemu ta rakieta tak dziwnie prostuje się?
O, teraz go się udało trafić. Tylko że 8 kilo na niego nie zadziałało. No niestety, nie pykło to. Oho. No to już koniec. Czy po śmierci? A, OF go dorwał, dobra. Ogólnie powiem tak. Nieprzyjemnie się gra osą, bo to jest wielkie, to jest powolne, samolotów tu za bardzo nie ma. Przeleciał tu samolot, który był nisko, radar mi go też nie wykrywał. Ten system jest do walki z jednostkami, które są daleko, a nie blisko. A jak ktoś właśnie lata nisko, to jest to bardziej samolot na blisko, jeśli chodzi o taką walkę. No właśnie. Ta wieża jeszcze długo się obraca. Poleciał sobie w tamtą stronę. Tutaj poleciał. Chyba Alpha Jet. Dokładnie. Coś nowego na niebie. Jest tam. Stary samolot. Wygląda na Iła 20. Dobrze pamiętam nazwę? 28? Tak, Ił-28. Coś jest tutaj. Coś chyba starego. Mam przeciwko sobie Niemców 91 najprawdopodobniej. I właśnie, ten radar tak robi takie wielkie manewry. Ile to miało maksymalnie? 10 km. Jak jest podane 10:30, to nie walcie tak 10:30, bo ta rakieta nie doleci na tyle. Najlepiej czasami odjąć ten kilometr. W szczególności kiedy typ leci jeszcze w taki sposób. Dobra, można odpalić. Robi manewry. Kuźwa, wyszło mu. Nie do końca. Uszkodzony ogon.
Niżej, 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 ta rakieta niżej. Ojoj, ojoj. Leci bomba. Ale według mnie, bo tu jest ile? Ponad 8 kg ładunku wybuchowego. Urwana końcówka ogona i fragment skrzydła to za mało. To powinno rozerwać ten samolot na pół. Ja nie powinienem marnować na niego drugiej rakiety, żeby go rozwalić. Ta pierwsza powinna mu urwać cały ogon. Coś już na niebie? Su. Dobra, co można sprawdzić? No właśnie. Okej, on na razie jest daleko. To jest zrozumiałe. Trzeba poczekać, aż podleci. Tylko problem jest taki, że ja jestem bardzo łatwo do zauważenia. Zrzucił bomby. Okej. Nie mogę go namierzyć. No on już powinien być w zasięgu. Coś z tym tutaj jest nie tak w osie. Dobra, odpalę. Bardziej przed nią, przed nią, przed Su. I gość zaczyna uciekać. Ha! I to kocham. Nie ma innego miejsca niż stanie na respie, żeby dało się strzelać do samolotów, a jeszcze samolot tak łatwo unika rakiet. Dobra, muszę zjechać trochę niżej. Radar trzeba włączyć. Może jakoś tutaj sobie zjadę. Czemu mi coś wykrywa z tej strony? Tam, tam, tam jest cel. Dron. Orionik leci. Orionik sobie daleko już nie doleci. I po dronie. Dobra, dawaj mi tu skrzynkę. Mam tylko połowę rakiet. Coś nowego. Chyba kolejny Su. 13 kilometrów. Poczekam, jak będzie tak około 9-8 kilometrów. Okej, gość już zaczął skręcać. Próbuję wyminąć. Dojeżdż, dojeżdż, daj. Kuźwa.
O, trafiło! Niepotrzebnie tą drugą wywaliłem. Od czego ja oberwałem? Aha, śmigłowiec K-50. No dobrze, moi drodzy, a więc tak podsumowując, sami widzieliście, osami gra się trochę ciężko. Obecnie jakoś nie ma sezonu na samoloty, ale główny problem tej jednostki to bym powiedział kontrola tych rakiet, no bo to jest maszyna do walki na średni i daleki dystans, więc w War Thunderze ma to takie małe zastosowanie, jeśli chodzi o obronę przeciwlotniczą, bo sporo samolotów lata, także walczymy z nimi na średni bądź bliski dystans. Rzadko kiedy jest okazja dorwać kogoś z daleka, ale no, widzieliście, każda akcja tutaj, jaka mi się przytrafiła z samolotami, to było, że najpierw leciał na daleko, zauważył rakietę, no to szybko starał się uciec i zmniejszyć dystans, żeby walczyć na blisko. Plus ta machina jest gigantyczna, o dziwo jest żywotna. Ale to, że ten system jest taki, powiedzmy, średni, jeśli chodzi o jego zastosowanie, nie dla każdego państwa, bo tak, dla Niemców nie ma on w ogóle sensu. U Niemców, jak już wcześniej mówiłem, mamy Flakpanzera, on lepiej oddaje niż ta osa, osa jest niepotrzebna. U Rosjan, no to jak chcemy sobie zrobić zestaw na 10-3, no to lepiej mieć tę osę, no bo Tunguska to 10-7. Wiadomo, jak będziemy szli na 10-7, to lepiej wziąć tę Tunguskę, bo jest o wiele lepsza od tej osy. U Wielkiej Brytanii mamy Stormera w wersji AD i HVM, czyli rakiety na podczerwień z działkiem i rakiety kierowane na daleki dystans, więc osa jak najbardziej nie ma tu sensu. I pozostaje wariant włoski. Włosi tak, Sida Mistral, broń na blisko bez radaru. To jest tragiczna maszyna, to jest po prostu szrot. Automatic, maszyna z działem przeciwlotniczym na tak naprawdę maksymalnie średni dystans na śmigłowce, na samoloty na blisko, więc OSA jest obecnie najlepszym systemem przeciwlotniczym u Włochów. Obok niej jest jeszcze Strieła, no bo Strieła akurat ma potężniejszą rakietę niżeli sam Sidam. U Włochów OSę trzeba robić, u Brytoli nie trzeba, u Rosjan można, u Niemców nie trzeba. Tak ja oceniam ten system przeciwlotniczy. No i dobrze, dajcie znać, co wy o tym myślicie, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał i trzymajcie się do następnego. Na razie.